Ruszył remont ważnego torowiska na ulicy Podwale między placem Orląt Lwowskich a placem Jana Pawła drugiego. Torowcy wzmocnią tam podbudowę i zastosują maty wibroizolacyjne, dzięki czemu poprawi się komfort jazdy tramwajami oraz zmniejszy hałas. Na czas remontu inaczej kursuje komunikacja miejska. Objazdami jeżdżą tramwaje linii czternaście, piętnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Zakończenie prac planowane jest w drugiej połowie marca. Koszt remontu to blisko trzy i pół miliona złotych. Widać już pierwsze naziemne poziomy nowego szpitala onkologicznego we Wrocławiu, który powstaje przy ulicy Kosmonautów. Budynek to prawdziwy gigant. Jego powierzchnia wyniesie sto tysięcy metrów kwadratowych. Będzie miał cztery kondygnacje, w tym jedną podziemną. Inwestycję prowadzi Dolnośląskie Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii. Prace budowlane mają zakończyć się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a pierwsi pacjenci zostaną w nim przyjęci w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Koszt samej budowy szpitala to ponad miliard złotych. Dwudziesta czwarta PESA dotarła do Wrocławia, to znaczy, że mamy już komplet tramwajów z pierwszego zamówienia. Kolejnych szesnaście pochodzić będzie z nowej umowy, choć zawartej na podstawie tego samego postępowania przetargowego. czterdzieści P E S to wydatek rzędu trzystu trzydziestu siedmiu i pół miliona złotych. To jedna z największych miejskich inwestycji ostatnich lat. M P K więcej wydało jedynie na zakup czterdziestu sześciu Moderusów Gamma, które kosztowały trzysta siedemdziesiąt dwa miliony złotych. Poza tym M P K bierze na tapet pojazdy, które mają już swoje lata, ale wciąż jeszcze mają duży potencjał, aby wozić nas przez kolejne dekady. Obecnie modernizuje dwukierunkowe Skody dziewiętnaście T. Wrocławskie szopy zostają i w tym roku także będą zbierać problematyczne odpady, takie jak kleje, baterie, sprzęt elektroniczny czy leki. Szop, czyli specjalny biało-szary bus oznakowany grafiką z, a jakże, uśmiechniętym szopem, kursuje regularnie po wrocławskich osiedlach według ustalonego harmonogramu. Kiedy będzie w waszej okolicy? Można to łatwo sprawdzić na stronie ekosystemu. Inną opcją na pozbycie się odpadów problemowych jest samodzielne zawiezienie ich do punktu PSZOK przy ulicy Michalczyka dziewięć lub Janowskiej pięćdziesiąt jeden. Na koniec historia amerykańskiej fotografki, która stała się legendą. W archiwum Lori Webb Nichols zachowały się prawie dwadzieścia cztery tysiące zdjęć przedstawiających życie pionierskich rodzin z miasta Encampment w południowym Wyoming. To unikatowe świadectwo czasu i miejsca początków dwudziestego wieku na Dzikim Zachodzie zostało ocalone od zapomnienia przez Nancy Anderson. A teraz wiele z nich obejrzymy do dwudziestego trzeciego lutego w studiu B W A przy ulicy Ruskiej. I to wszystko w tym podsumowaniu. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.